Witam, tu Magda i kolejny prosty, smaczny i szybki w przygotowaniu napój. Ostatnio miałam przyjemność być w bardzo sympatycznej knajpce, gdzie piłam przepyszną lemoniadę pietruszkową i ten napój chcę Wam dzisiaj tutaj pokazać. Sam pomysł zatem nie jest mój, aczkolwiek już chęć jego odtworzenia, jak i składniki oraz zastosowane proporcje są już jak najbardziej moje. Lemoniada wyszła przepyszna, aczkolwiek oryginał chyba jednak trochę bardziej mi smakował, może ze względu na sympatyczną atmosferę spotkania. Napój wyszedł orzeźwiający, chłodny, naprawdę przepyszny, no i myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że zdrowy. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki oraz wszystkie proporcje znajdziecie na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie ja serdecznie zapraszam, a za chwilę pokażę, jak przygotowuję tę lemoniadę pietruszkową, do czego również bardzo serdecznie zapraszam. Jest przepyszna i gorąco polecam. Zaczynam od tego, że biorę pęczek świeżej natki pietruszki, myję go i tak z grubsza osuszam. Następnie odcinam łodyżki, a pietruszkę siekam. Robię ten napój po raz pierwszy, właściwie odtwarzam, czy też tworzę go na podstawie smaku napoju, który piłam w kafejce. Napój będę przyrządzała w blenderze, więc być może to siekanie pietruszki jest zbędne. Na wszelki wypadek jednak posiekałam tak z grubsza i przekładam ją teraz do blendera. Teraz dolewam niegazowaną wodę mineralną, dwie szklanki o pojemności dwieście mililitrów. Wyciskam sok z połówki cytryny i oczywiście dolewam go do wody. I baza lemoniady w zasadzie gotowa. Teraz trzeba to dosłodzić. Gdybym miała w domu cukier trzcinowy, to dodałabym dwie łyżki cukru trzcinowego. Nie mam, więc dodam dwie łyżki miodu. Ale myślę, że posłodzić można w dowolny sposób, yy, zwykłym cukrem, także białym, w ostateczności nawet słodzikiem. I teraz dodam szczyptę soli, żeby wydobyć słodycz napoju i podkreślić jego smak. I ja dodam jeszcze odrobinkę mielonego kardamonu. A gdybym nie miała kardamonu, to dodałabym tutaj szczyptę mielonego imbiru lub niewielką ilość świeżego imbiru, dość solidnie rozgnieconego. Na koniec kilka kostek lodu. Ja dodaję pięć. Przykrywam i dokładnie miksuję.
I gotowe. Pachnie pięknie, orzeźwiająco i bardzo pietruszkowo. Podaję schłodzoną bezpośrednio po przyrządzeniu i naprawdę jest to wspaniały, orzeźwiający, bardzo smaczny, a przy tym bardzo zdrowy napój. Mam nadzieję, że Wam posmakuje i że zechcecie go zrobić. Gorąco zachęcam, a moją lemoniadę podaję na stół. Na koniec jak zawsze życząc smacznego. Naprawdę przepyszna i w stosunku do odtwarzanego z pamięci smaku mogłabym dodać odrobinkę mniej soku z cytryny, aczkolwiek w tej wersji jest również bardzo smaczna i myślę, że często się będzie pojawiać na naszym stole.